Rzeczypospolita powstała po Unii Polsko-Litewskiej w Lublinie w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku z dwóch państw: Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Jej władca nosił tytuł Króla Polski, a nie Rzeczypospolitej i Wielkiego Księcia Litwy. Terytorialnie dzieliła się na Koronę, czyli tereny dawnej Polski, i Litwę oraz inne wspomniane przed chwilą lenna i terytoria zależne. Podzielona była na cztery wielkie prowincje: Wielkopolską, Małopolską, Litewską i Inflancką. Oba państwa tworzące federację miały wspólnego króla, wspólny sejm, herb, wspólną monetę i politykę zagraniczną. Odrębne były skarby oraz wojska wraz z ich dowódcami, hetmanami litewskimi i koronnymi. Odrębne pozostawały również prawa i niektóre przywileje. Czy owo państwo można jednak nazwać Polską? Cóż, w dzisiejszych czasach to nasz kraj uważa się za spadkobiercę i depozytariusza dawnej Wielkiej Rzeczypospolitej.